No.
O. Tu drugi odcinek Skun TV. Edek i Kordul. Jestem Edek, Kordul śpi. Teraz go obudzę. Zobaczcie.
Co jest, kurwa?
Blunt się jara.
Uuuu.
Zobaczcie, kurwa, jak szybko wstał. Jebany. Zachar.
Na plancika to za...
Zaśpiewaj coś. Miałeś opowiadać o Grizzly.
O kurwa, ciężka sprawa, wiecie? Ty. A ty nagrywasz?
No. Kurwa, drugi odcinek idzie.
Ja pierdolę, ty, ja w ubraniu zasnąłem. Grubo. No, to Grizzly jest na dole. Chyba nam wcześniej pożałował szluga, co?
No.
Pożałowała, sorry. Jebana dziwka. Moja babka.
Dobra, opowiadaj o klątwie, o klątwie.
No to, pokłóciłem się z babką. Narzucałem jej, moje wkurwiła. Już nie pamiętam o co. Blant się chujowo jara. I na drugi dzień leżę sobie normalnie w łóżku, czepię se kapucyna. Matka wbija do pokoju, coś tam mówi do mnie, ja się szybko odwracam. Coś mi kurwa strzykło w karku. Coś mi strzykło w karku. Chuj, zapierdalałem 2 miesiące w kołnierzu. Co tu więcej kurwa mówić? Jaraj, kurwa, jaraj, jaranie to zdrowie.
Dobra, nie słuchajcie tego pajaca, bo tutaj czeka praca, musimy nagrywać, więc nie ma co gdybać, bo tutaj drugi odcinek idzie, a my kurwa jesteśmy w piździe. <laughs>
Nie mogę, nie mogę, kurwa, nie mogę.
Kić, kić, kić.
Męczę skręta, tak coraz bardziej upalony.
Skurwysyn pod stołem.